Witam w kolejnym filmie. Będę się odnosić po kolei do różnych rzeczy, które poscreenowałam, a poscreenowałam je w określonym celu, między innymi obiecywałam na przykład komuś odnieść się do pewnej kwestii. Trochę to nie pójdzie po kolei, ale pójdzie. Jak pewnie słychać, woda się zagotowuje. Mm. Mój dziadek pojechał po moją babcię i moją mamę, także ja jestem w pogotowiu, żeby jak najszybciej zrobić herbatkę. Ale na sucho, ja kiedy przyjeżdżałam i muszę tu wodę ogarnąć, w międzyczasie czekając, postanowiłam się, postanowiłam, że odnoszę się, odniosę, <laughs> odniosę się do pewnej kwestii. Marka Givenchy, zapach Eau de Givenchy z dwa tysiące osiemnastego roku. Ym, ja o nim wspomniałam. Ym, też, y, Dominika pisała o tym zapachu. Nie wiem, czy dobrze zrozumiałam, że udało się jej trafić w Rossmannie za pięćdziesiąt złotych. Powiem szczerze, nie wiem, czy ja widziałam ten zapach, czy w ogóle widziałam markę Givenchy w Rossmannie. E, wspomniała, że właśnie udało się trafić z racji tego, że Neroli nie jest szczególnie lubiane. Ja powiem szczerze, ja za Neroli też nie przepadam, chociaż zależy. Ale generalnie w takim typowym, ostro, gorzko-zielonym wydaniu nie. W Eau de Givenchy wsp-, wspominam podobieństwo do Neroli Toma Forda, który jest takim, takim Neroli wesołym, trochę może mniej wesołym niż Adolfo Dominguez Azahar, ale w ogóle a propos Neroli, kwiatu pomarańczy, to Adolfo Dominguez Azahar akurat lubię. I w ogóle piękny flakonik, chociaż go chyba zmieniono. Natomiast ja Eau de Givenchy, na tyle co sprawdzałam chyba z dwa razy stacjonarnie, w ogóle nie odbierałam jako Neroli. Odbierałam głównie jako klimat mm, świeży, przestrzenny, trochę wiosenny, y, cytrusowy, cytrusowo-zielony, niekoniecznie koloński i niekoniecznie taki typowo w stronę, stronę, y, zielono-żółto-cytrusowego gona Crystal Over Chanel, ale właśnie taka przestrzeń i zieleń, i cytrusy i takie ładne, nieodświeżaczowe i niekolońskie. Także nie szło mi w stronę Neroli, raczej w stronę tych innych nut z rozpiski.